Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z gry LEGO Star Wars 3 Wojny Klonów, a dzisiaj ze mną jest ten przystojniak.
Sztyx, dzień dobry.
Dzisiaj będzie profesjonalnie, widzicie przed odcinkiem, tak nam dobrze poszło, że mamy już 59%.
Wow!
Tak, 59%. Słuchajcie, zaczynamy kolejny poziom. Co to będzie tym razem? Nie mam pojęcia. Oczywiście mamy też te systemy, tutaj pograłem sobie ze Sztyksem, co to jest, bo z Jareklesem chyba tego nie sprawdziliśmy zbyt dobrze. I co to będzie? Różne podboje, różne takie misje czasowe, też w tym trybie zręcznościowym chociażby będą, ale tym na razie się nie zajmujemy. Wybierzemy sobie kolejną misję i wydaje mi się, że będziemy robić to tą drogą, którą robiliśmy już z Jareklesem, czyli robiliśmy Geonosis, zaczęliśmy sobie od tego, później było Florum, Quell, czyli droga Dooku. Pisaliście w komentarzach na przykład o tym, żebyśmy oglądali serial. Ja tutaj poczuwam się, praktycznie muszę sobie obejrzeć, tym bardziej, że w telewizji też leci, nie muszę sobie tego oglądać w internetach. Tak machasz głową, tak kątem oka widzę. Bierzemy sobie w każdym razie tryb fabularny tej misji i ja tak będę to robił, ale najbliższe trzy odcinki jednak będą bez żadnej, słuchajcie, historii, bez wielkiej znajomości tych postaci, które tutaj się pojawiają. Chcesz przeczytać? O czym to będzie?
Oglądałem parę odcinków tego serialu.
Oddaję ci, co podobało ci się?
Taki sobie. Nie podobał mi się stylistyka tego serialu.
Rozdział trzeci, Katastrofa Jedi. Hrabia Dooku prowadzi wojnę z Republiką na wielu frontach. Flota republikańska pod dowództwem Ayali Sekury znalazła się pod ostrzałem nieprzyjacielskich fregat klasy Munificent. A okręt flagowy Republiki jest zagrożony przyjęciem. Jezus, jakim przyjęciem? Mi tylko przyjęciem mówię. Przejęciem przez jednostki wroga. Na szczęście dwóch bohaterów Jedi jest już niedaleko.
Czyli na przyjęcie.
Na przyjęcie! Tak jest!
<laughs>
Normalnie aż tu... Czekaj, tak się aż tutaj. O, to będzie dobre, będzie dobre przyjęcie.
Oho! To będzie dobre przyjęcie.
Wiecie, trzeba się, jak to każdy Polak robi.
Ayali Sekura. Ej, brzmi jak jakaś...
Wiecie, to tak jak każdy Polak, nie? Idzie nawet na jakąś imprezę, nachleje się przed, żeby nie płacić, wiecie, w barze dwa razy więcej.
Spokojnie, to był cyrk.
Tak, to cydr, szczerze mówiąc, to jest...
Tym to się napić, to...
Dobra, nie będę mówił, z kiedy to jest butelka.
No ja się domyślam, z kiedy to jest.
No, także przejęcie statku, tak mówiłem, fabularnie zbytnio...
I co oni mają za portki?
Nie wiem, to jest Lego, to nie ma zbyt wielkiego raczej związku z rzeczywistością.
O ja, widziałeś tego niebieskiego tam?
Nie.
Fajny był.
Fajny, fajny.
To jest ta Ayala Sekura?
To jest chyba...
Ta agencja ochroniarska. <laughs>
<laughs> Nie, to Delta Security, to jest na świecie agencja nietowarzyska.
O tak.
O, to będzie latanie, jakby kochamy latanie.
O, latanie. To będzie tragedia.
Dobra, ja jestem z lewej, to już odkryliśmy to. Jestem z lewej.
Co to jest za znacznik?
Ej, to ma dopalacz.
O, na A.
Dobra, trzeba jakieś takie z trąbką rozwalić. Nie mam pojęcia, słuchajcie, no takie ma taką trąbkę.
Jaką trąbką?
<laughs> Nie widzisz, jak trąbka wygląda.
I co to jest? O, a bo to trzeba wysiąść.
A, czyli jednak taka misja, że nie.
O kuźwa. Ożeż ty!
Orzeszku.
Jakie to wielowarstwowe, jak Blitzkrieg.
Orzeszku.
Na ziemi i w powietrzu.
No, że wiedział, czyli musieliśmy dolecieć. Ale to było complicated.
I zobacz, i doliście. <laughs> A to chyba będzie cała misja tak wyglądać.
Daliśmy radę. Serio? Nie, no chyba nie. A, to ty doleciałeś.
To jeszcze nie koniec.
Nie, bo jeszcze ja nie doleciałem.
Wow, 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 wow.
<laughs> Lecę!
Patrz, jak go robię. Robię go jak psa.
Dobra, czyli trzeba...
I tylko go tak. I patrz jak nawala. Popatrz to.
Tak, przypomniał mi się filmik na Gamescom.
Słucham?
No, z tym psem, nie?
<laughs> Jakim psem?
No tam był taki fragment. Tylko że tam było robię wszystkich jak ten pies, a nie jak psa, nie?
Aha, to...
Bo mówi się ja jak psa, a nie <laughs> jak pies. Ja trochę zarąbałem.
No, przecież wiadomo.
No, ale to było niedobre w sumie. Dobra.
Dobra, co ja mam tu zrobić? Chyba to. Tak mi się wydaje, że chyba nie to. <laughs> No bo ja tu nie widzę połowy, nie?
Chyba nie. Ja też nie wiem, co my tu dokładnie będziemy robić. Na pewno by to było prostsze, gdybyśmy faktycznie znali serial.
O, to tutaj coś jest. Nie, na pewno mnie byłoby to prostsze.
A właśnie, ale widziałeś te nowe Wojny Klonów, czy stare? Bo wiesz, to były dwa seriale tak naprawdę.
Ja to co na Cartoon Network było.
No to chyba łaby.
Ale to była animacja, nie?
No by to były animowane, tylko jeden to był taki...
Tak?
Znaczy, chociaż w sumie nie wiem. Nie oglądałem ani jednego, ani drugiego za bardzo. Ale jeden z nich był chyba bardziej taki rysowany, taka kreska raczej starsza, a drugi był 3D, nie?
Nie, nie, tutaj było 3, to ja ten 3D.
No. To ten nowszy jest 3D i w sumie ten uważany za lepszy, z tego co się orientuję.
Za lepszy? Nie, no nie było to jakieś straszne, ale ja nie ogarniałem wtedy uniwersum, bo ja nie oglądałem ani żadnego filmu i teraz dopiero niedawno nadrobiłem.
No. Jak tak można?
W tym roku dopiero. Więc no.
No bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ja potem to się chwali.
No, wszystkie ściągnąłem z neta.
<laughs> To już się nie chwali.
<laughs> Jak to nie?
Ja tu na Blu-raya 300 wydałem, nie?
Ta, dostałeś w prezencie.
No, <laughs> cicho tam.
No nic.
Ciężko sobie zapracowałem, no. <laughs> Na prezent.
O tak.
Dobra, ja nie wiem, co ja tu zrobić. Ty już wiesz?
Te, już robię.
Ja póki co napierdzielam we wszystko, co się rusza i w ogóle nawet to, co się leży.
Baterię włączyłem. O, jest, haczyk.
Ej, aż dwa życia z nich wyskakują z tych niszczycieli.
I teraz wracam do samochodu. I lecimy. Aha, bo to są nasze statki.
No.
Aha. No a to w jakiejś części te statki były złe.
Te, które widać na tym, to ja nie wiem, ja widziałem tylko na miniaturce, nie spojrzałem, jak ty je rozwalałeś, jak to wygląda.
No te statki, tu, te duże, republikańskie.
Aha, dobra, to ty...
To potem nie były imperium?
Aha, no tak, dobra, o tych mówisz, no tak, jasne.
No, tych dużych. One były złe.
No jasne, no bo to są statki, tak, z których korzystały klony. To są transportery klonów po prostu. A, czy ja na dół miałem iść? A ja sobie, wiesz, pozbierałem sobie monety. Tak, ja bardziej o pieniądzach myślę, a Sztyx jest taki darczyńca i w ogóle dobroduszny i tak dalej.
Darczyńca?
<laughs> Tak.
Tak, darczyńca.
Tak, co daje? Co pani daje?
<laughs> Dupy. <laughs> Z reguły. Chyba że jest promocja.
No.
No i nie działa.
Co nie działa?
No nie ma baterii. Trzeba baterię.
Okej. Tu działa dobrze zielony ekran. Jezu, ja się cieszę po prostu.
No właśnie, właśnie.
Graliśmy, słuchajcie, przed momentem, nie ma co kryć, w try na trójkę. No i tam nie było czegoś takiego jak dzielenie ekranu, sorry, nie? A w LEGO to po prostu jest...
Tu mainstream.
To jest po prostu ideał, nie? Jezu, ja tu nic nie robię, kurde, ja tylko klocki zbieram, a ten klika, no.
No to rób, no przecież kuźwa, byłeś tu cały czas.
Jezu, no zabił mnie, ale to... O, to jest to, co mnie strasznie wnerwia na przykład w LEGO, że jak się załącza cutscenka, to często, wiesz, ty nie masz kontroli nad postacią, a już cię przeciwnik zabije.
No.
Tak niestety czasem jest.
A ty tu zbierasz dalej, czy pchniemy misję?
Dobra, no. No pchniemy misję, bo faktycznie tego zbierania to jest mnóstwo, a bez pewnie klocków mnożnikowych to dupka, nie?
Nie warto nawet, mi się wydaje.
No, dobra, to leci. Lecę z tobą.
Który jest mój? Mój jest czerwony.
No, lewacki. Nie, nie, mój był Mówisz, że twój był czerwony?
Spadaj się. No oczywiście. No bo mnie wsiadł do twojego.
W sumie. I tak to jedno i to samo, no ale okej, nie?
Nieprawda.
Nieprawda.
Czerwony jest bardziej sexy.
<laughs>
No a co, niebieski ci się... No. <laughs> Dobra. No, no tak.
Lepszy jest.
W jakim względem?
Każdym. Co tu tutaj w sumie odblokowujemy? Tutaj chyba w tej grze akurat nie ma.
Gaśnica.
Serio?
No tak. No nie widzisz, że się pali? A jak odblokowujemy, to leci woda.
Aha, no dobra, ale mi chodziło, wiesz, mini zestawy i te sprawy.
Aha. Aha.
Tutaj chyba tego trochę więcej było, z tego co pamiętam, nie?
A nie wiem, nie pamiętam tego, bo ja dawno w to grałem na Xboxie.
Okej. Rozumiem, rozumiem.
Więc nie powiem ci niestety. A chciałbym.
Ja bym też chciał wiedzieć. <laughs> Byłoby tak milutko.
No i się nie dowiemy, no.
No wiemy się, ale wiesz, w swoim czasie, nie?
No tak.
Jak już polamimy, polamimy, się dowiemy, że połowę poziomu przeszliśmy beznadziejnie, bez sensu, bo pominęliśmy jakieś ważne elementy.
Jak dorośniemy.
Wtedy się dowiemy. Aha, co ty zrobiłeś?
Umarłem przez ciebie.
Tak, przez ciebie.
No tak. Dalej, przydaj się, zrób coś. A, no nawet nie musisz, ja to zrobiłem.
Właśnie, no, tak lezę za tobą i kupa.
No, to jest gaśnica. To mi się wydaje, że to jest gaśnica, bo leci chyba woda.
A tu się nie da przelecieć jakoś? Tu była dziura.
Tam się dało przejść, ale malutkim.
Aha.
A my nie jesteśmy malutcy, bo mamy dużo miecza.
No, Anakin już ma 18 lat, już nie jest taki malutki.
Tu ma 18 lat?
Nie no, chyba trochę więcej. W sumie ciężko stwierdzić.
Ja nie mogę wejść do czerwonego.
Znaczy ciężko stwierdzić. W sumie?
Teraz muszę wejść do niebieskiego.
On miał około 7 lat jak...
Ja nie mogę. A.
Czekaj, dobra.
A teraz niebieski, brzydki.
On miał około...
Tu, tu. Ej, nie, każe mi tam wrócić. Coś jest nie tak.
Czyli jednak tu?
No nie wiem właśnie. Ale czekaj, nie.
Aha, okej.
Koniec misji.
Serio?
Nie, no raczej nie.
Nie.
To było zbyt łatwe.
Te misje są łatwe.
Ale aż tak?
Aż tak.
Hashtag?
Hashtag, tak.
Hashtag łatwe.
Hashtag łatwe. No.
<laughs>
<laughs> To samo powiedzieliśmy. O, to jest jakiś generał, którego chyba już spotkaliśmy, albo nie spotkaliśmy. Nie wiem. Ja zapoznam się, naprawdę. Odrobię lekcję. Wszystko elegancko, słuchajcie, będę wiedział. Ale będę obcykany za 3 odcinki.
Tam na pałę się lepiej przechodzi.
Dopiero za 3 odcinki.
<laughs> Ja nic nie wiadomo, co się dzieje.
To jest też prawda, nie? Bo wiecie, jak się człowiek, kurczę, skupia na fabule, to później gada, gada, gada i stoi w miejscu, nie?
To potem gówno wychodzi. <laughs>
A jak, kurczę, się gra, to się gra i nie ma problemu.
No.
Że coś słońce nas dzisiaj chyba nie kocha, tak świeci mi w oczy, ale co tam.
Tak? Mi nie.
No, wciągają nas. I to, ale no słabe jest to, że wiecie, ja tutaj patrzę na to, ja nie wiem, kto kogo wciąga i dlaczego, nie? A jakbym oglądał, to wiedział.
No bo są roboty, a roboty nie lubią klonów.
A, jednak to nie jest koniec.
A roboty nie lubią klonów, tak? To jest ta gra.
W tym momencie chyba jeszcze tak.
Jeszcze tak? A potem się lubią?
Tak.
Aha, lubią się, faktycznie.
No. To są Star Warsy, tego nie zrozumiesz.
Ale potem nie ma robotów już. <laughs>
No tak, w zasadzie tak. No bo roboty były niedorobione, no.
A dlaczego te roboty zniknęły potem? No raczej, bo to roboty.
No.
<laughs> One się nawet do roboty.
Znaczy plus był taki, że kurde wiesz, jeden sygnał i wszystkie robią jedno i to samo i cię zawsze posłuchają, ale no jak się okazało w Mrocznym Widmie to...
Klony też słuchają.
No ale mogą się zbuntować, bo to jednak... Wiesz, znaczy początkowo to były klony, ale też były niedorobione. Później już Imperium nie korzystało z klonów, tylko korzystało z normalnych ludzi, nie?
Tak?
No.
Czyli potem już jak już jest Darth Vader w środku, to nie są klony?
Jak w tych starszych częściach to nie były klony tak naprawdę, no. To nie były klony, nie.
<gasps>
Są szturmowcy. Znaczy niektóre to były klony, ale wiesz, ogółem z tego co ja wiem, to nie.
To ja nie wiedziałem.
To niekoniecznie.
To ja nie wiedziałem.
Wiesz, to nie było tak, że każdy... A, o, to jest czas, właśnie nie wiem, jak się nazywa, ale to jest strasznie upierdliwe w grze, którą też możecie oglądać na naszym kanale. O, dzisiaj tak reklamowo, nie? Tried, Jedi Outcast, no właśnie w Jedi Outcast to one mnie tak denerwują strasznie. Dobra, nie będę rozpierniczał tego wszystkiego. Gejowski, czerwoniutki. Czemu nie mogę wsiąść do tego? Jak ty to zaparkowałeś, chłopcze? A i tam trzeba strzelać. O wow, już zestrzeliłeś.
No.
A tutaj czym to zestrzeliwujesz? Normalnie, czy jakąś kulką?
No tą różową, co żeśmy odblokowali przed chwilą.
Aha.
<laughs>
<laughs> Okej, jaka kulka, nie? Kiedy my byliśmy?
No po to lądowaliśmy.
W sensie teraz takim... A, no bo ja się zajmowałem zbieraniem. Tak, taka jest moja rola. Właśnie murzyn zdobywaj hajsy na kolejne misje.
<laughs> I chyba spadają.
Nie, czemu?
No tak, no bo jest... W atmosferę wchodzą.
Aha, oni w sensie.
No.
No, oni, dobra.
Jak tu?
Dobra, ja ląduję. No po prostu kliknij byle gdzie.
No ale właśnie...
Nie ma właśnie zbytnio tutaj... Oj, oj.
Ale jak żeś wylądował?
Normalnie.
No nie mogę.
Może ty nie możesz, hehe, cię tu nie ma.
No jak? Ja też chcę kurczaczki.
Nie, fajnie wygląda, powiem wam, w tych Star Warsach walka mieczem.
Pomogę ci tak.
Też sobie skotowaliśmy ze Sztyksem. No, jakie dyskusje to nie były, ale też mówiliśmy o tym, że jednak trochę lepiej jest niż chociażby w LEGO Star Wars pierwszych.
No co jest? No ja też chcę wylądować. No pierdolcie się. <laughs>
Kuźwa, nie masz na to papierów, chłopie, no. Nie jesteś kaskaderem.
Scheiße Papier. <laughs> No nie mam.
No.
No. Pomagam, będę strzelał.
<laughs> Ej, w sumie, ale czekaj, strzelasz?
<laughs> No, zabiłem coś? Chyba nie.
Nie, bo... Nie, bo one są, wiesz co, przy tej tylnej ścianie, a ty jakoś nie możesz do niej do...
No.
A strzelaj mi, jestem ciekaw, czy to będzie widać w ogóle.
No było zielone, czekaj, to wejdź na środek bardziej.
Aha. Dobrze. Idę. O, są koledzy, są koledzy. No, to żeś, kurde, postrzelał po dachu, nie?
No bo nie mogę, no.
No.
Nie idzie.
Ja jestem Aayla Secura.
Hajla Sekura. <laughs> Też z tego biura.
Dobra, ale co ja mam teraz zrobić? A, napierdzielać się, no tak.
Ej, widać?
Ja jestem teraz z drugim tym. Z drugiej strony, wiesz?
A. No nic, ja tu postoję, bo nie ma...
Se postój, ale na pewno możesz wylądować. Mówisz, że nie możesz wylądować?
No nie mogę, no, a co tu? Powinno się coś wyświetlić? Y, Z, B, C, W, Z, A, J, K, B, Z, W, B, K, B, Z?
Dobra.
Kurwa, jeba. <laughs> No za gówno! Ja chcę wylądować! Może ja nie mam tu...
Masz ty pomysł, co tutaj mam zrobić, oprócz tego, że rozdupcyć wszystko?
Nie wiem, może jakbym widział, co tam jest, to bym ci pomógł.
No to patrz na moje! Dzieje się, nie?
<laughs>
Czekaj, czekaj, nie, bo w ogóle właśnie w lewym rogu nie było mnie.
A czemu ty nie masz tu statku?
Kuźwa w sumie. Co się z nim stało?
Gdzie on jest? Zniszczyłem ci go może?
Wiesz co? Co zrobiłeś?
No ale jak? No to było bez sensu, jakbym mógł.
Nie no, najwyraźniej musimy coś po prostu zrobić, dlatego go nie ma, nie?
Pewnie tak.
No, więc pewnie trzeba iść to the left, to the left.
No sprawdzaj boczki, no tu nie, tu już na pewno nic nie ma.
No wszystko sprawdziłem.
Nie, nic tego nie ma, za czasu marnujesz to.
Dobra. Później będziecie mi pisać, że w ogóle wow, nic. A, może to... A, to trzeba otworzyć, dobra, już widzę. Się świeci, nie? Coś tu będzie.
No, trzeba pociągnąć. No to masz, komandoro.
O właśnie, komandor. Dowódca Bly, nie wiem, w ogóle pierwszy słyszę.
Może miał być Billy, ale się rypnęli.
Nie, to nie to!
No, bliżej podejdź.
Nie. Czekaj, jak się nie się rozdupcy. O. Jezu, jacy oni wielozadaniowi, kurde, tyle rzeczy.
No ja też chcę!
<laughs> Na bank możesz wylądować, jestem pewien.
<laughs> No ale gdzie?
Tylko musisz, no musisz tak jakby podlecieć i klikaj Y po prostu.
No klikom!
No kuźwa. To weź ty biegaj, ja ci to zrobię.
Nie, ja sam będę kombinował.
Ty ja ci zrobię. Ej, ale tutaj prawdziwego czarodzieja będziemy mieli chyba nawet.
No dobrze.
No.
<laughs> Ostatnio Hogwarts to się wszędzie wpierdala.
No, w sumie widziałem właśnie. Jezu, i co, mam po prostu tak skoczyć, tak ho, ho, ho?
Ja nie wiem, bo ja nie mam... No zamknąłeś mi!
A nie, tak skoczyć he, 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 tak żeby sobie wskoczyć do środka. Okej. Nie no, widocznie Sztyksa nie miał być w tej misji, no gra po prostu zrozumiała. Wilku, no, ty też masz prawo, tak, masz coś zrobić od czasu do czasu.
Musisz coś zrobić. <laughs> O, wyleciałeś.
No i zrobiłem, wyleciałem i kurde.
O, lecisz, masz kloc.
Lecimy. A, mamy te gówna za sobą, dobrze, już widzę, już widzę.
Ty masz, ja nie mam.
No.
Znowu jestem taki niepotrzebny.
Ja tutaj jest super doładowanie. Fajnie te bitwy wyglądają z tyłu, to znaczy no... Szkoda, że my w nich nie...
Nic się tam nie dzieje.
Szkoda, że my w nich...
<laughs>
No ja, no strzelają cały czas. Szkoda, że ja w nich nie uczestniczę, no ale... Po co? Nawet nie widzę, czy ja to zgubiłem, czy mam to? Kurwa, gdzie ja tym strzeliłem?
No tam masz strzelić.
No.
Trzeba przelecieć pod. O i tu.
A.
Tylko ja nie mogę.
Jezu, ja tego tyle zebrałem?
Nie, to masz cały czas.
Aha, no bez sensu. W innych tych takich bitwach naziemnych to trzeba było zbierać.
No nie, no bo to jest taki statek specjalny.
Aha, to To nie wyłapałem.
Tak mi się wydaje, no.
No możliwe, że tak jest. No bo inaczej to by nie miało naprawdę sensu, nie?
O, ja teraz będę mógł wylądować? Nie no, chuja, nie mogę, no.
Możesz.
No i a, ląduję, jest.
<laughs> Jedno w drugie, no w trzecie, piąte, nie? Ale co tam?
<laughs> A co to jest za statek?
Mnie się pytasz. Proszę nie kompromituj mnie. No jakiś statek, którym Aayla Secura steruje.
<laughs>
<laughs> Tyle, no. To są wydarzenia z serialu.
Wóz głównodowodzącej.
Nie no, obadam. Jeśli nie uda mi się wszystkich, słuchajcie, odcinków obejrzeć, to chociaż postaram się znaleźć jakieś streszczenie tego, nie?
Istny pierdolnik.
No.
No tak, brawo. Przykro mi, nie znała pani. <laughs> Zapraszam. Zapraszam za rok.
Ze sobą pani pracowała. Poziom ukończony, także udało się, słuchajcie, gra dowolna, wow, w ogóle nie dało się tego spierniczyć.
A szuka?
Ahsoka, Aayla Secura, fajna dupeczka.
Teraz się czuję bezpiecznie.
Twi'lekanka.
<laughs> No jak? Kuźwa, na kosmitki się napadasz, panie.
No Twi'lekanki są spoko, co chcesz.
Kto? Jak?
Twi'lekanka się mówi. Twi'lek to jest forma męska, a żeńska Twi'lekanka.
Twi'lekanka? Ja muszę sobie badać.
Prawdziwego Jedi'a. <laughs> Tak, Google grafika, <laughs> Twi'lekanka XXX. <laughs> Już to widzę, jak Sztyx to wpisuje.
Na pewno jest.
No, słuchajcie, to tyle.
A z ciekawości sprawdzę.
No, sprawdziłem, jest. Nie wpisujcie, nie, nie wpisujcie.
Jest? <laughs> Tak źle to wygląda? <laughs>
Jak co kto lubi, nie? <laughs> Dobra, to wszystko, słuchajcie, w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się dobrze to oglądało. Wiem, że sporo osób czeka na te odcinki właśnie z LEGO Star Wars 3 Clone Wars, dlatego zaprosiłem Sztyxa. No i co? W kolejnym odcinku będziemy kontynuować tę fabułę. Myślę, że cały czas przy Dooku będziemy trwali, przy tej kampanii z nim związanej, chociaż ja nie wiem, Dooku to tutaj w ogóle praktycznie nie widać dla mnie, tylko w tych cutscenkach się pojawia, no ale najwyraźniej kiedyś na niego trafimy.
Bo ucieka.
Także teraz to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.
Cześć!